Mamy rzeczywiście dosyć duże opóźnienia, kilkunastoletnie, stanowią.
Przewodniczący Lepper chce wypromować Annę Kalatę na nową twarz Samoobrony. I trudno mu się dziwić, w końcu pani minister pracy mocno zawyża średnią wykształcenia w Lepperowej partii. W końcu skończyła studia, a Andrew może się pochwalić zaledwie skończonym technikum. I to bez matury.
Kobiety teraz e, powinny zwiększyć wizerunek e, samoobrony, ale kobiety mm, też e, o takim rysie bardziej inteligenckim, powiedziałbym. No to wtedy rzeczywiście Lepper ma szansę.
Świetnie, tylko co na to inne kobiety z partyjnej trzódki Leppera? Okazuje się, że nic a nic nie boją się konkurencji w boju o względy przewodniczącego. Przecież niczego im nie brakuje.
Ja myślę, że ja swoje pięć minut wykorzystałam i jeżeli teraz ma nastąpić te pięć minut dla pani minister Anny Kalaty, to się bardzo cieszę, ponieważ osobiście bardzo się lubimy, bardzo się szanujemy. E, No tylko radować się.
Niestety inni nie podzielają radości posłanki Beger, bo po prostu nie mają zielonego pojęcia, kim jest przyszła pierwsza dama samoobrony.
Coś mam to w głowie, ale mam coś. Nie wiem.
Nie, nie, nie wiem.
Minister? Pani minister spraw socjalnych, tak?
Nie, nie wiem, proszę panią. Naprawdę, ja już jestem starsza kobieta.
Jak widać wicepremier Lepper będzie musiał się nieźle napocić, by wylansować panią minister pracy i polityki społecznej na nową twarz samoobrony. Nawet gdy dopnie swego, dla większości ludzi jego partia i tak będzie miała pulchną buzię z kurwikami w oczach. Nina Kołakowska.
Eee, posłanko Beger!